Ciągle w głowie stary lęk, czuję, że coś goni mnie. Już za kwadrans trzecia, ale wciąż niewiele wiem. Stale uzależniam się od tego, co robię źle. Nie w przyszłości znajduje się moje miejsce. Nie wiem sama, co mnie goni, to nie jest mój świat. Staramy się, by odrobić ten stracony czas. Ciągle z głową w telefonie, tak niewiele mam. Staramy się, by odrobić.
Chyba najwyższa pora się rozliczyć z nimi. Demony w głowie, robię swoje, dalej coś nie trybi. Chyba nie kmini, że nie chcę się zaprzyjaźnić z nimi. Tak brudne myśli zabierają mnie, gdy ściągasz mini. Jebać innych, chuj w stare rozkminy. Co tylko byłoby, gdyby. Czuję się nad wyraz silny. Rok mi minął w dwie godziny. To chyba nie stary Fifi, się nie bawię w narkotyki. Zabrały mi kilka życi, sobie kotek robił krzywdę. Weź mnie, tylko zabierz w końcu od ciążącej presji. Tamci się wyjebali, dzisiaj mogli być najlepsi. Swoimi decyzjami gotowałem sobie Meksyk. Zakładam nowe stroje, dziwki zaciskają zęby. Pusty łeb, chory łeb, Filip Stech, Filip Stech. Co by było, gdybym połknął ich więcej? Ona zdejmuje sukienkę, choć się patrzy obojętnie. Ciągle się zlatuje więcej, a potrzeba tylko jednej.
Ciągle w głowie stary lęk, czuję, że coś goni mnie. Już za kwadrans trzecia, ale wciąż niewiele wiem. Stale uzależniam się od tego, co robię źle. Nie w przyszłości znajduje się moje miejsce. Nie wiem sama, co mnie goni, to nie jest mój świat. Staramy się, by odrobić ten stracony czas. Ciągle z głową w telefonie, tak niewiele mam. Staramy się, by odrobić.